Tak, zaczynam od tego ujęcia i to będzie taka mała niespodzianka. Nawet się zastanawiam, czy nie od tego filmu zacząć w ogóle sezon yy, z tego roku. Chociaż jesteśmy, yy, to już jest drugie miejsce, bo jesteśmy już po tych trzech tygodniach nad Soliną, ale jesteśmy w końcu w tym roku na drugim akwenie wreszcie, czyli coś nowego. Jezioro Rożnowskie, Nowy Sącz. Czy pod Nowym Sączem. Od, zaczynam od fajnego portu. Bardzo, bardzo, bardzo mili ludzie. Jest tak przyjazny port, że coraz bardziej mi się to zaczyna podobać. Jest jadłodajnia, gotują codziennie świeżutkie, fajne obiady, zupki, drugie dania i jest naprawdę niedrogo. Jeśli chodzi o, o, o cennik, to nie wiem, czy nawet nie chyba najtaniej może nawet na całym tym jeziorze. Także to są Znamirowice i port w Znamirowicach. Stąd startujemy, tu mamy teraz miejsce. Także rozpoczynamy yy, dzisiejszy, chociaż już jest po południu jakiś rejs. Zobaczymy, gdzie popłyniemy, co, gdzie zostaniemy. Łódkę zwodowaliśmy już, dzisiaj mamy piątek, zwodowaliśmy już we wtorek. W poniedziałek wróciliśmy z Soliny. No ale w środę to była jeszcze pogoda brzydka, więc wykorzystaliśmy na co innego. Domowe, biorąc pod uwagę, że rzut beretem do domu, to jest największy plus, że nawet po południu można tu na szybko wyskoczyć na kawę, że tak powiem. Jak się robi coś innego, to w międzyczasie zawsze jest na tyle blisko, że w ciągu dwudziestu pięciu minut można tu być. Do połowy tego jeziora Rożnowskiego jest również dla motorowodniaków, czyli na silnikach spalinowych motorówki, jakieś tam ścigacze sobie yy, pływają wszyscy, a od tam połowy tam jest taka boja bodajże żółta, czerwona, jest, zaczyna się strefa ciszy, czyli Gródek nad Dunajcem, Małpia Wyspa i tam później można już na żaglach sobie płynąć do Rożnowa. No i tam już silniki spalinowe są zakazane, ale tutaj ta część spokojnie, nawet tutaj fajna łódka też wpływa. A, to policja nawet. To policja to raczej wszędzie może wpływać.
No, ale też są. Także... Aha, no woda jest trochę takiego koloru nieciekawego. Ale ostatnio przy tych deszczach górskich, jak wiadomo, to wszystko tu spływa, no to, no to się trochę przy, przybrązowiło, delikatnie mówiąc. Dobra. Ogarniam łódkę, zobaczymy co dalej. Generalnie można rzec pierwszy dzień na jeziorze Rożnowskim, tak że wypływamy zaraz żagle do góry i spotykamy, spotykamy również żeglarzy i również z Małopolski i również tych, którzy oglądają nasz kanał. Cześć, witam. W ogóle jak masz na imię?
Darek!
Jak?
Darek!
To tak samo jak ja, no jeszcze na dodatek mój imiennik, no proszę. To już chyba lepiej być nie może, nie wiem czy to jakoś...
Powiem wam, że oglądałem w zimie i po prostu tak zachęcacie do żeglowania, że po prostu tęsknota za łódką to taka do kwadratu była.
<laughs> No to w sumie taki jest cel. To chyba z tego względu, że mi, mi tak samo tego wszystkiego brakuje i kręcę to też pod kątem, no nie mówię, że y, dla siebie, po części tak, ale właśnie dla chyba wszystkich, co uwielbiają wodę i, i żagle.
Fajnie się to...
Y, nie za często ze Znamirowic wypływałem. No i tutaj tak mi pokazuje pięć metrów, to już chyba tyle jest.
Tu w tym miejscu tak, ale kawałeczek tam nie ma wody w ogóle.
No, a ja mam szybrowy miecz i tak praktycznie na osiemdziesięciu centymetrach dopiero go będę wypuszczał, a
To dlatego tutaj jest taki wąski przesmyk, tam co jest, tam Dunajec hamuje i cały osad, wszystko siada tutaj w tym miejscu i tu jest praktycznie nie ma wody w ogóle, także uważaj w tamtą stronę.
no, wczoraj płynąłem, no ale to byłem u znajomego. Dzisiaj musieliśmy wszyscy szybko skoczyć do, do domu, dlatego prułem na silniku przedtem. Ale tu widziałem już generalnie to się fajnie zaczyna. pięć dziesięć metrów już cały czas, a później jeszcze głębiej, także.
Tak, i, i tu jest tylko ten przesmyk i tu jest woda, tak jest okej.
Także słuchajcie, świat jest mały, spotkać się można wszędzie na szlaku i jak sami widzicie, w tamtym roku ludzi ze Słupska spotykałem, w tym roku na szlaku też spotykam. Na razie wyłączam, bo musimy zamienić parę słów. <laughs> Jeszcze widok na Darka, który wraca po rodzinę. No fajne, miłe poznanie, a my tymczasem wypływamy na szerokie wody. <laughs> Szerokie wody jeziora Rożnowskiego. Yy, nie mam teraz zooma, ale może to jakoś widać będzie. Tam jest hotel Heron, taki dość słynny pewnie hotel, jeśli chodzi o bookingi i te sprawy, bo tu na pewno się dużo ludzi to znajduje. Jest to hotel Wiśniowskiego z Sącza.
Byliśmy tam raz na kawie. Kilka lat temu jeszcze nie mieliśmy tej łódki. No, taki ekskluzywny hotel.
Można popłynąć.
Nie wiem, jakie tam teraz ceny oscylują, ale z tego co wiem, to raczej tanio nie jest. Przed nami Gródek nad Dunajcem. No ale nie wiem, czy nie będziemy musieć jakimiś silnikami trochę się wspomóc, bo pierwszy dzień upałów po tych deszczach i jak to lubi być przy upałach, żagle wiszą jak worki. A jak z wody wywaliśmy się, to całkiem nieźle tutaj wiało. Dobra trójka była. No ale następne dni zobaczymy, ale jest pięknie. Zaczynam doceniać znowu urok tutaj Jeziora Rożnowskiego. Malownicze tereny. Widzę, że się też dużo pozmieniało. Cztery lata jednak nieobecności swoje robi. No dziś to naprawdę jest bardzo, bardzo spokojnie. No ale sami zobaczcie, też jest dzicz. I fajnie. Tu jest ta część jeszcze aż, no nawet nie widać, gdzie są boje. No tamtąd mogą pływać jachty tutaj motorowe na całym tym akwenie. A dalsza część już Jeziora Rożnowskiego jest dla żagli i sprzętu pływającego bez silników spalinowych. Tak zwana strefa ciszy. Ale w sumie tu i tak wszędzie jest fajnie. No. Innych rycerzy na żaglach też widać. Żeglarzy i korsarzy. Czyżby tam była... Nie, to nie ta łódka, którą znamy, a chyba nie. Gródek nad Dunajcem widać. Pole namiotowe. Fajnie. Jak dopłyniemy później za chwilę, tak ją nazywają Małpia Wyspa, która jest na samym środku i wygląda tak idealna taka kopuła, która jest totalnie okrągła. Z drzewami. Fajnie wygląda. Taki rodzynek, perła tego akwenu. Sam ten plus jest normalnie relaksujący.
Dlaczego to lato tak krótko trwa i te urlopy są tak krótkie? Żeby człowiek mógł się poświęcić i oddać w całości przez dłuższy czas. No dobra, ale odnośnie Rożnowa. Ja wiem, że to jest prawdopodobnie za mały akwen dla żeglarzy, którzy by tam gdzieś chcieli przyjeżdżać z Polski. Stąd Bieszczadów dużo kręciłem, bo to jest warte zobaczenia, ale dla żeglarzy tutaj gdzieś z południa, dla których nie jest aż tak bardzo daleko, no to proszę bardzo. Bardzo malowniczy teren. Zresztą ja niekoniecznie akurat na Mazury mam zamiar się wybrać na północ, bo na te jakieś też mniejsze jeziora, a jest ich mnóstwo przecież, od całej pół Polski do góry. Też mam jakieś plany. Na przyszły rok coś jest w zamiarach nowych akwenów, ale na razie delektuję się tu miejscem, w którym nie było mnie cztery lata. Trochę teraz przyzumowałem, bo jesteśmy i tak dość daleko. No to tu jest Małpia Wyspa. To jest w ogóle jakiś rezerwat ptaków. Muszę trochę poczytać o tym. Tu jest fajny ośrodek. Bodajże, nie wiem, jakiś yy, klubu żeglarskiego albo z Krakowa, albo gdzieś ze Śląska, ale być może Kraków. I mam tutaj zamiar też zostać jedną nockę. Często stąd są różne kursy. Nie wiem, czy to ratowników, czy żeglarskie. Tam jest ośrodek w oddali yy, Lemon, niegdyś należący do fabryki Glinik w Gorlicach. Pole namiotowe, centrum yy, miejscowości Gródek nad Dunajcem. Za wyspą, tylko nie widać teraz, jest Bartkowa. Też jest fajna przystań. Też tam myślimy, a tam zakręca jezioro Rożnowskie w stronę właśnie Rożnowa i Zapory. My dzisiaj pewnie pokręcimy się tu. No tu jakieś chyba są ćwiczenia. Albo kurs. Być może ratowników, bo dzisiaj rano widziałem wypływającą łódź ratowniczą i była cała grupa młodzieży w kamizelkach, więc prawdopodobnie trwa w tym momencie kurs ratownictwa. Ale jest pogoda. Ła!
Jestem mega zadowolony, ponieważ zawsze tu chciałem przypłynąć. Naprzeciwko Małpiej Wyspy. Tu na tym brzegu mieści się taki ośrodek A W F-u z Krakowa. Chyba jest tu też klub żeglarski. Genera- stąd, z tego co widziałem, są chyba kursy ratowników i innych żeglarskich spraw, czy ratowniczych. I zostajemy tu na noc. Ale co mnie zaskoczy, zaskoczyło, przemiły pan, który od razu z takim widać serdecznością jak najbardziej cumujcie yy, z toalet, czy tam z pryszniców możemy skorzystać, więc zostajemy tutaj na noc. Jest yy, na pewno fajny, fajny klimat, biorąc pod uwagę, pod uwagę, że młodzież dzisiaj tu jest, chyba która robi ten kurs. Yy, bar prawdopodobnie się otworzy później. No tak, i ktoś w tym momencie dzwoni, Artur, więc za chwilę dokończę. I kontynuując, idziemy na ten ośrodek go zwiedzić. A W F-u. Wczoraj byliśmy akurat tam na polu namiotowym, ale porównując przyjęcie tu, a przyjęcie tam, no to nie ma żadnego porównania. Tam przyjęli nas, nie wiem, z, trochę jakbyśmy, nie wiem, intruzami byli, gdzie zadokowaliśmy się tylko w nocy, a rano już byli po pieniądze, jakbyśmy mieli co najmniej uciec. Co już nie powiem, że nie mając praktycznie nic, nawet nie, nie pryszniców, no to skasowali też niemało. No ale to mniejsza z tym. Tu natomiast wydaje mi się, że będzie to godne polecenia. A teraz to się można podelektować. Zachód słońca tu już zaszło za górę, więc tam widać jeszcze oświetlony brzeg. Ciepło, fajnie. Wypogodziło się. Te ostatnie dni nad Soliną naprawdę były takie, no nie za ciekawe. To lało, to ten, to burza, to... A w tym tygodniu zapowiada się, oby tak było. Fajnie. No to co, idziemy na przystań. No niezła górka. O, widzę, że szykuje się ognisko.
Później zwiat zrobię, jak wygląda sytuacja z tymi domkami. Ale są klimatyczne, muszę powiedzieć. No i tak, już się wkręciłem na, na imprezę ogniskową. Nie wiem, czy to ci studenci z A W F-u, czy z kursu tego ratowników, ale tak czy siak będzie dzisiaj ognisko i prawdopodobnie fajna wieczorowa impreza w marinie, więc zapowiada się fajnie. No, jest nawet bar, grill.
Blondynka, druga mała blondynka, a trzecia to Klaudia.
No, to ujęcie zaczynam od tego ogniska i okazało się, że na przystani A W F-u jest grupa, grupa y, studentów z Krakowa, nie?
Co? Przyjdą za piwo, skończą piwo i przyjdą. I wezmą pewnie szamę. A teraz zapraszamy was do zabawy, bo...
Z A W F-u?
Nie, to jest, to jest student z Krakowa. To jest tak, dzielimy się na jedenaście osób,
Wy jesteście z po prostu na
No.
które mamy z Nowego Sącza, które przyjechały, żeby zdać kurs ratownika.
wycieczce, nie? No w sensie na kursie, nie?
Z A W F-u jesteśmy z polecenia, żeby zdać kurs ratownika, no i mamy szesnaście osób, które bawimy się dobrze przy ognisku.
A ja jestem z... A ja jestem z O S P z tego, z Krakowa też, z Brzegu.
Tak, i przyjechali do nas strażacy w dzisiejszym dniu z Wieliczki, spod Wieliczki i też dołączyli do nas, ale jeden kolega został, reszta się wyłamała na razie. Mhm. Ale dołączą.
No, czyli tak jak mówiłem, żagle i w ogóle przygody w plenerze łączą. Okazuje się, że i strażaków, i chłopaków z Krakowa można spotkać, i z Sącza, a złączyło nas ognisko wspólne.
Tak, jeżeli jest ognisko, to już jest cała przygoda.
Także przystań ta A W F-u jak najbardziej pozytywna. Polecam każdemu, jak będziecie gdzieś pływać, to fajny bosman, do którego się można udać w celu zapytania, czy można zostać na noc. Myślę, że się zgodzi. Dla nas się zgodził, zaoferował fajny bar, fajna tawerna. A reszta jutro, bo na razie jest ciemno, także ahoj.
W pierwszym momencie pomyślałem, ale mi ktoś zaparkował, a to przecież ja tak przycumowałem. A tak w ogóle to witaj nowy dniu, ale jest godzina ósma trzydzieści pięć.
O, piękna pogoda. Wczoraj posiedzieliśmy ze strażakami, ze studentami z A W F-u, których pozdrawiamy. Oni już tu jakąś rozpływkę mieli mieć o siódmej, czyli już pewnie są po.
Po śniadaniu będziemy się zbierać do wypłynięcia, ale jeszcze zostało czas na kawę. Tutaj natomiast ćwiczenia są w rzucie kołem ratunkowym, rzutką, także trening straży i przyszłych ratowników. Tak, lato z radiem. Ten sygnał uwielbiam na, na wakacjach. Przystań A W F-u z Krakowa, którą zaraz w sumie opuszczamy, bo płyniemy dalej w inne miejsce i trochę pożeglować, ale domki tutaj są świetne, te drewniane, w takim stylu góralskim i z tego co wiem są do wynajęcia. Są trzy, pięcio, siedmio, dwunastoosobowe i cena jest na stronie internetowej, także można znaleźć. Nie jest drogo, fajne ognicho w środku przygotowane miejsce, także przyjazd jakąś grupą jest tutaj, wydaje mi się, całkiem interesujący, biorąc pod uwagę miejsce. O, się zdyszałem pod tą górkę. <laughs> Trzeba kondycję, widzę, poprawić. Wczoraj posiedzieliśmy tutaj właśnie przy ognisku z uczestnikami tego kursu, chyba ratownictwa, bo jest i straż. No i są studenci z A W F-u, z Sącza, z Krakowa. Nie wiem jest jeszcze skąd. Dzisiaj widzę, że mają jakieś ćwiczenia właśnie z rzutem, linką i kołem ratunkowym.
Bardzo delikatny powiew. Wracamy do naszego portu macierzystego w Znamirowicach.